Hej dziewczyny, mam do Was parę pytań. Lila już właśnie zjadła obiadek, Matysia już kończy. I stwierdziłam, że Wam zrobię szybki quiz o mamie. Raz odpowiada Lila, raz Matylda. Będę Wam później podawała od razu, znaczy nie później, tylko od razu e, odpowiedzi na pytania.
Ja mam
O, może to pytanie do Matysi pierwsze. Znaczy pierwsze odpowiadasz. Ile razy się w życiu przeprowadzałam?
Okej. Sześć.
Lila, ile?
Mm. Cztery?
Odpowiedź prawidłowa pięć. <laughs>
Tak myślałam.
Żadna z córek nie wie ile razy. Następne pytanie. Teraz od Lili zaczynamy. Pierwszej. Jak mam na drugie imię?
Um, znam ten, ten, który nie lubisz.
Pofruniesz nam, Lilusiu.
Mama, możesz mi dać clue, bo ja wiem to.
<laughs> Ale nie mogę, niuniu, no.
Tylko pierwszy letter.
Ne.
Nina, e, coś takiego. E,
Jak?
Nina.
Nina.
Nina, tak! Nie Nyna. Nyna to mówimy na Martynkę. Matysia, to jest prawda? Dobra.
Nina.
Uznaję wam. Jakiego języka obcego, Matyldziu, uczyłam się w liceum i na studiach?
Niemiecki.
Tak. Brawo. A ty byś wiedziała, Lila, czy nie? Powiedz prawdę. Nie wiedziałabyś. Dobra. Z jakiego przedmiotu, były dwa takie przedmioty, w szkole podstawowej miałam na zakończenie roku szóstkę? Lila pierwsza. Z jakiego mogłam mieć?
Co?
Najlepszą ocenę w Polsce. Szóstka to jest najlepsza ocena. Miałam z, jedno, z dwóch przedmiotów kiedyś e, taką ocenę na koniec roku. Jakie to były przedmioty?
Matma?
Jeszcze jeden strzał możesz?
I English?
I co?
I English?
Na pewno nie English.
Reading?
<laughs> Nie mieliśmy czegoś takiego, Matysia?
Matematykę i niemiecki?
No to powiem Ci tak. Po pierwsze, nie miałam niemieckiego w podstawówce. Po drugie, w liceum i na studiach.
Mówiłaś, że miałaś. No, no to mogę zmienić.
No.
Eee, I historia.
No to już Wam mówię, że żadna z Was nie zgadła. Dlatego, że po pierwsze matematyki nie lubiłam nigdy za bardzo, a prawidłowe odpowiedzi, ale byłam dobra nawet tak do pewnego momentu, a później już tak wiesz, coraz gorzej, no bo coraz trudniejsza była.
Mówiłaś...
No dobra, ale już Wam mówię, jak, z jakiego przedmiotu? Z muzyki. <laughs> Matia Kamina. I z W F u kiedyś miałam szóstkę, jeździłam na zawody dużo.
Ja się miałam Music Technology, na końcu dnia.
Mhm. Kolejne pytanie. Lila, jaka była moja, podałam tu trzy zupy, więc masz szansę zgadnąć. Moja najgorsza zupa w dzieciństwie.
Jeden strzał, ale ja mam trzy zupy napisane.
Ja wiem.
Ale nie powiesz mi trzy i muszę zgadnąć trzy.
Nie, ja mam tu trzy, trzy, trzech zup tak samo nie lubiłam.
Fasolkowa?
Fasolkowa? No, Matysia, jak ty myślisz?
Flaki.
Żadna z was nie zgadła, a tylko, no właśnie, żadna z was nie zgadła, aczkolwiek Matysia ma rację, bardziej niż Lila, ponieważ fasolkową w miarę lubiłam, a nie lubiłam flaków.
Mówiła, że nie lubiła.
Znaczy lubiłam flaki bez flaków, czyli sam wywar, ale na mojej liście tych zup nie było.
Też lubię flaki.
Powiem wam, jakiej zupy nie lubiłam. Krupnika. Krupniku.
Hmm?
Co to jest?
No, krupnik to jest taki rosół z kaszą, wiesz.
Nie wiem.
A.
Nie lubiłam i nienawidzę zupy typu czarnina do dzisiaj.
Owocową!
Owocową w miarę lubiłam i nie lubiłam, słuchajcie, bo was zaskoczę, ba- bia- barszczu białego, czyli żurku, bo nie lubiłam chrzanu.
Samo jak ja.
No dobra, to dalej idziemy, dziewczyny, bo nie zgadłyście. E, w jakim kraju w Europie powiedziałam kiedyś, że na pewno nie zamieszkam? Hiszpania, Anglia czy Niemcy?
Niemcy.
Lila?
Niemcy?
Buu.
Hiszpania?
Buu.
Anglia?
Anglia.
Ja myślałam, że nie, Niemcy.
Nie, nie, zawsze mówiłam, że nie zamieszkam.
Okej, I'm out of here.
Byłam kiedyś w Anglii, jak się Ewcia rodziła i powiedziałam, że nigdy nie zamieszkam, po czym ileś lat później zamieszkałam.
Ja już nie robię.
<laughs> Lila, ale jeszcze mam, e, jeszcze mam, żeby was pogrążyć, kilka pytań. <laughs> Chodźcie.
Jeszcze dwie pytania, bo już nie mogę.
No, ale no to nie jest łatwe. Jakie jest, to pytanie jest do Matysi, jest szansa, że je zgadnie. Pierwsza znaczy Matysia odpowiada. Jakie jest moje miasto marzeń do odwiedzenia e, do czterdziestego roku życia? Europejskie albo nieeuropejskie?
Eee, Los Angeles?
Światowe. Lila, gdzie bym chciała bardzo pojechać do czterdziestki?
Nie wiem. Hollywood!
Nikt nie chce do Hollywood.
Mama chce do Hollywood.
Lila, powiesz jakieś miasto?
Hawaii?
Na Hawaje? <laughs> To jest miasto, Lilunia?
Nie.
Był.
Tokio?
Nie do Tokio, nie, nie do Tokio, nie do Los Angeles i nie do Hollywood, <laughs> ale też są to Stany. Jeszcze jedna szansa.
Eee, eee, jak to się nazywa? Um, San Francisco?
Nie, to jeszcze mała podpowiedź, bo zaraz padnę. Kevin sam
Domu.
albo
Alabama?
albo jest, są dwa tytuły, jest Kevin sam w domu albo Kevin...
O, jak on poszedł do aeroplanu do tego kraju.
Kevin sam w New York?
O, w końcu, o, jaka bystra córeczka.
Ja wiedziałam, że to jest jakieś takie popularne, takie Los Angeles, Hollywood.
Nowy Jork! Także dziewczyny, powiem wam, że uuu.
Nie wiem, czemu zgadnęłam Alabama.
No, bo <laughs> skąd ty wiesz?
Nie wiem, bo to przyszło do mojej głowy.
Dobra, dalej. Jaki kierunek studiowałam na studiach? Jaki kierunek to był? Ekonomia, psychologia czy administracja?
Ekologia.
Powiedziałam ekonomia, <laughs> Matysia, ekologia.
Nie, ale ja nie słyszałam, że ty mówiłaś.
Ekonomia, psychologia czy administracja?
Psychologia.
A ty jak myślisz? Tak jestem dobry psycholog?
Czekaj, brałaś psychology? To jest psy- psychologia, to jest psychology. To ja chcę to właśnie robić jakby na ten ten.
No to ty rób. A Lila jak? Ekonomia, psychologia czy administracja?
Blah, blah, something, something, ekologia.
Nie ma ekologii. Co wy się uparłyście? Ekonomia, psychologia czy administracja?
Psychologia, bo chcę, żeby to była prawda.
No a ty co?
Ekonomia.
Ekonomia, tak?
Ekonomia.
Dziewczyny, chyba się obrażę na tydzień.
Psychologia.
Administracja. <laughs> Administrację twoja mama studiowała.
Psychologia jest.
Administracja i później był kierunek europeistyka, czyli tam z integracją europejską związane. Dlatego mieszkam teraz w Anglii po Brexicie. <laughs> I dlatego uczyłam się niemieckiego, żeby przyjechać do Anglii, do kraju, do którego nigdy nie chciałam przyjechać. To takie żarty. Ale życie jest przewrotne. No dobra, dziewczyny, słuchajcie. Ile razy wasz tata mi się oświadczył? Raz, dwa czy trzy?
Raz.
Mhm.
Prawidłowa odpowiedź dwa.
Jej!
Co?
Lila, no z jedna odpowiedź, wow.
Co?
<laughs> Dwa razy mi się tata oświadczył.
Kiedy?
No mam ci powiedzieć, w którym roku? Ciężko by mi było dwa tysiące.
Nie no, ale gdzie? Kiedy?
No, w... nie będę ci opowiadać, no.
Dwa razy tata się pyta.
W jednym miejscu na działce u babci i dziadka, w drugim miejscu tam, gdzie babcia i dziadek mieszkają, ale to u drugich dziadków. U jednych dziadków na działce w takim domku, którego chyba nie pamiętasz, w lesie mieli. To mi się tam tata oświadczył, w takim zimą, fajnie.
A czemu dwa razy? Czy pierwszym razem powiedziałeś nie?
<laughs> Nie, powiedziałam tak. Bo powinien poprosić o rękę mojego tatę, nie? I powinny być zaręczyny. Najpierw były oświadczyny, a potem zaręczyny. Zaręczyny. Bo ja byłam bardzo młoda, jak tata mi się pierwszy raz oświadczył. No dobra. E, jak miał na imię mój ostatni pies?
Um, ostatni pies. Mogę dać dwie odpowiedzi.
Nie, może dać jedną.
Okej, może pierwsza?
Jak?
Nie.
Coś po...
Rufi!
A co powiedziałaś?
Okej.
No powiedziałaś Rufi, czemu nie powtórzyłaś?
No bo hmm.
Ale było Rufi, powiedziałaś?
A ja myślałam, że to...
Nie, no to zgadłaś, Lila. Matysia też zgadła.
No to była Rufi, ale ja myślałam, że...
A to nie było tak...
Nie była, to był chłopak, <laughs> znaczy pies.
No wiem, to był, był Rufi, ale, uh, ty, ale też myślałam, że Bugs, bo to...
Dziewczyny, ja się wyprowadzam.
Mama, nie, błagam cię.
<laughs> Dobra, ostatnie pytanie, Lila. Ile miałam lat, jak urodziłam Lilę?
Uuu, czekaj. E, ty teraz masz ile?
A musisz od razu tak z grubej rury.
trzydzieści siedem.
Ile masz teraz?
Ojejku, no trzydzieści siedem i pół, trzydzieści osiem niedługo w styczniu.
trzydzieści siedem. E, to Lila jest w February. trzydzieści siedem.
Dwadzieścia.
trzydzieści sześć.
Dwadzieścia.
trzydzieści pięć.
Dwadzieścia.
trzydzieści cztery. trzydzieści trzy.
Dwadzieścia siedem?
trzydzieści jeden. trzydzieści dwa. trzydzieści trzy. Czyli znowu liczę do góry.
No właśnie.
Eee, zgadnę. trzydzieści...
Ja powiedziałam trzydzieści siedem.
trzydzieści dwa.
A ty ile?
dwadzieścia siedem. Dwadzieścia osiem?
Nie, miałaś mniej niż to. Mm, e...
dwadzieścia siedem albo dwadzieścia osiem miałam. Także brawo, Lila.
No, wiedziałam, że masz mniej, mniej niż tyle, bo nie
Dzięki dziewczyny za te odpowiedzi. E, mamusia teraz idzie sobie popłakać. <laughs> Żartuję.
Musimy ci to zrobić o nas.
No musicie, ale powiem wam, że to jest kompromitacja.
To ja to teraz zrobię dla ciebie, wiesz?
Dobra.
Zaraz, pójdziemy na górę i to zrobimy.
<laughs> Ale chyba wam wybaczam, no. Kocham was.